Jeżeli chcesz naprawdę zrozumieć drugiego człowieka, to musisz postąpić jak w dzisiejszym czytaniu z Dziejów Apostolskich trybun, który chcąc zrozumieć, dlaczego Żydzi oskarżają świętego Pawła, po prostu zdjął więzy i dokonał konfrontacji jego poglądów z poglądami tej drugiej strony. Myślę, że to bardzo istotne, bardzo ważne. W momencie, kiedy próbujemy drugą osobę zrozumieć, to musimy zdjąć więzy, to znaczy zdjąć oceny, które bardzo łatwo, bardzo prosto, a czasami podpowiadane przez innych ludzi, cisną się i wkładają się w nasz sposób myślenia. Po prostu trzeba się skonfrontować, również z tymi, którzy mają inną wersję wydarzeń. I trzeba wtedy wyciągnąć odpowiednie wnioski. Z pewnością nie jest dobrą drogą łatwe ocenianie drugiego człowieka.